Jesteśmy w Klubie Studio e, podczas wiosennej edycji Targów Pracy A G H. Cieszymy się, że po dwóch latach tego ograniczenia e, udało nam się w końcu zorganizować e, stacjonarną, tradycyjną edycję. E, Dziś i jutro w Klubie Studio w sumie e, będzie ponad stu pracodawców reprezentujących bardzo różne branże. Studenci oraz e, absolwenci będą mogli e, skorzystać poza samą tą bezpośrednią rozmową na stoisku jeszcze z prezentacji, które się odbywają, oraz będą mogli też skonsultować e, swoje dokumenty aplikacyjne, profil na LinkedInie. To wszystko dzieje się e, dziś i jutro w Klubie Studio dla studentów i absolwentów.
Targi pracy są doskonałym miejscem kontaktu pomiędzy pracodawcą a przyszłym pracownikiem, inżynierem, w tej chwili studentem. Po frekwencji można się zorientować, że jest to wydarzenie bardzo pożądane i oczekiwane przez studentów, gdyż taka forma bezpośredniego kontaktu z potencjalnym przyszłym pracodawcą jest najlepszą formą i, i sprzyja właśnie podjęciu przez studentów i również przez pracodawcę dobrego wyboru przyszłego miejsca pracy i przyszłego pracownika.
Masa wystawców, masa ciekawych rzeczy, masa pytań zadawanych y, wystawcom, ale także studentom. No i przede wszystkim też masa ciekawych gadżetów, które na Was czekają.
Takie targi to jest świetne miejsce, ponieważ firmy mogą znaleźć super pracowników i stażystów oraz studenci mogą znaleźć super miejsce do rozpoczęcia swojego życia zawodowego oraz znalezienia super stażu. My jako firma właśnie mamy otwarte wiele stanowisk, zarówno stażowych już w to lato oraz w przyszłości do pracy.
Cieszymy się, że wróciliśmy do formy stacjonarnej. Cieszymy się, że możemy się z Wami spotkać. Spotykamy się po raz pierwszy w Klubie Studio. Bardzo fajna lokalizacja. Targi trwają dwa dni, także mamy szansę spotkania się z, z Wami wszystkimi. Zapraszamy serdecznie do wzięcia udziału w targach.